Wiecie, że ja bardzo długo nie nagrywałem, bo się stresowałem strasznie. Znaczy, to jest w ogóle niesamowite, ale ja potrafiłem wychodzić na scenę, jak było dwa tysiące osób, czy to z gitarami kiedyś, jak tam graliśmy, czy, czy na konferencji później i żaden problem, w sensie żadnego stresu nie miałem. A stawiłem kamerę, włączałem kamerę, znaczy aparat i totalnie, totalny stres. W ogóle nie mogłem mówić. Byłem sztuczny, byłem sztywny, byłem dziwny, ile w ogóle mówiłem cokolwiek. Chyba Snapchat mi pomógł w tym. Ja wtedy nagrywałem, widziałem siebie, słyszałem swój głos, którego długo nienawidziłem bardzo i dopiero zaczynałem. Jest coraz lepiej. Wirel mi powiedział wtedy, wyobraź sobie, że tam jest twój kolega, a mówisz do kolegi swojego. I tak trochę teraz jest. Także mówię do Was bezpośrednio. Dobra, dzisiaj będzie o kryzysie wieku średniego. Nie jakoś bardzo długo o samym kryzysie, chociaż trochę powiem coś. No właśnie, bo wiecie, jak ja usłyszałem po raz pierwszy, miałem trzydzieści osiem lat chyba, o kryzysie wieku średniego, tak trochę <laughs> się zacząłem śmiać, bo pomyślałem sobie, że ja dopiero dorastam przecież. <laughs> No tak jest, że lata dziewięćdziesiąte były dziesięć lat temu przecież, a ja dopiero co byłem nastolatkiem i już kryzys wieku średniego w ogóle to jakaś bzdura jest straszna. A potem policzyłem sobie, że to nie jest właśnie koło pięćdziesiątki, jak mi się wydawało bardziej, tylko rzeczywiście bliżej czterdziestki, bo my żyjemy około osiemdziesięciu lat, powiedzmy, dziewięćdziesięciu tam średnio. No każdy chce żyć sto, ale, ale żyjemy mniej więcej tyle i to rzeczywiście, kurde, jest połowa, tak powiedzmy, jak dobrze pójdzie. I teraz kryzys wieku średniego się kojarzy albo z kochankami zazwyczaj, albo z Harley'em, <laughs> albo z drogimi samochodami. No tak, e, kochanki, no oczywiście mam żonę, więc jakby na samą myśl seksu z inną kobietą robi mi się niedobrze. Na samochód jakiś super drogi mnie nie stać, zajebisty. Ja miałem kiedyś Wołgę w ogóle, słuchajcie, starą Wołgę czarną miałem. Mój pierwszy samochód w ogóle, ale to inna sprawa, niektórzy pamiętają. E, skuter już mam, może kupię Harley'a, Choppera jakiegoś, ale skuter już mam. Ale to u mnie trochę inaczej się zaczęło objawiać, wiecie? Ja zacząłem rozkminiać na przykład sens życia. Naprawdę takie uderzają różne, różne opcje do głowy, takie po co w ogóle istniejemy, jaki to ma sens, ale o tym będę mówił kiedy indziej. Dzisiaj powiem o tym, co tak naprawdę zacząłem robić. To troszkę się chyba z tym powiązało, z tym kryzysem wieku średniego. <laughs> Otóż, jak wiecie może, kupiłem drukarkę trzy D jakiś czas temu i ona stała u mnie w piwnicy. Tam jest straszny syf teraz, zaraz wam to pokażę, jak to wygląda. Ale tam ona sobie stała, wyasygnowałem kawałeczek, biureczko i tyle. I gadam z kumplem, z Mateuszem, <clears throat> z kumplem gadam i mówię, słuchaj, jak u Ciebie ta drukarka, bo to on mnie namówił. A on mówi, wiesz co, no ja nie mam miejsca na to. Stała w salonie, no on rzeczywiście nie ma piwnicy i tak dalej, ani strychu. I ja wtedy pomyślałem sobie tak, mieszkam, bo ja mieszkam w domu, w którym się wychowałem od sześciu lat już. Mam strych, strych total syf, jak to wiecie, na strychu zazwyczaj bywa taka, taki pierdolnik. Mam piwnicę, w której no coś tam robiłem, tam są jakieś przetwory, nie przetwory właśnie, ale jest też syf i kompletnie mam to w dupie. I stwierdziłem, kurde, może czas się za to wziąć. I się wziąłem. I to jest niesamowite, że się wziąłem za to, tym bardziej, że ja a, nigdy takich rzeczy nie lubiłem, bardziej przy kąpie siedziałem, nie, nie jestem gościem, który tam majsterkował nie wiadomo ile w domu, chociaż jak byłem mały, to majsterkowałem dużo z tatą i tam uczyłem się takich rzeczy. I postanowiłem, że ten rok będzie takim rokiem rzeczywiście, kiedy się wezmę bardzo za takie rzeczy domowe. I nie chodzi tylko o jakieś półki różne, chociaż zrobiliśmy trochę rzeczy w domu z Mary.
I, i, i poszło to naprzód, ale jeszcze mam kilka projektów, o których chcę Wam opowiedzieć na ten rok. A więc pierwsza kwestia to jest strych. Ja ten strych już adaptowałem jakiś czas temu na studia i te studia widzieliście pewnie, no, widzieliście na pewno, bo to pierwsze studio, pierwsze moje filmy dwa lata temu już. E, tło po prostu było, potem trochę to zmieniłem, pomalowałem sobie ścianę, były kolejne filmy, potem zrobiłem studio Marysi i tam były jej filmy, ale teraz postanowiłem kompletnie to wszystko jakby zrewampować e, i, i zajęło mi to miesiąc czasu. Rzeczywiście ściany z O S B, z płyty O S B, e, przykryłem sufit, był taka, taka wełna tam wystawała, to właśnie tak wyglądało z wełną, e, syf totalny. E, przykryłem to folią, samodzielnie, własnoręcznie, chciałem powiedzieć, własnoręcznie wszystko okryłem, okleiłem, przy czym nawet część jeszcze wygładziłem, gładź, nie gładź, farby, gładzie, gipsy. Zobaczcie, tak to właśnie wygląda. Jestem dumny, to jest moje studio nowe, tak właśnie wygląda. Już na dwóch filmach je widzieliście. To jest studio Marysi, tak ono wygląda. No i ta ściana, którą pomalowałem na czarno, za mną ta ściana z murem i kanapa, o której <laughs> słyszeliście dopiero co. Ja tu jeszcze będę troszkę sobie urządzał tę część, ale ta część jest już właściwie gotowa. I to nie jest tak, że ona jest idealna. Ja tu dużo błędów zrobiłem. Ten sufit jest w ogóle trochę nierówny i tak dalej, ale ja się trochę leczę z takiego niedasizmu, że ja nie zrobię tego perfekcyjnie, więc ja tego nie będę robił. No, mam to w dupie, w sensie zrobiłem tak, jak potrafiłem. Pewnie ileś błędów technicznych zrobiłem, bo nie jestem żadnym budowlańcem, ale zrobiłem to tymi ręcami i jestem z tego naprawdę e, zadowolony. Ale co z resztą strychu? No właśnie, to jest taki projekt ongoing, który będzie trwał pewnie jeszcze przez parę miesięcy. Ten strych niestety jest bardzo mało praktyczny, bo on ma takie belki, które biegną od podłogi do sufitu aż i te belki ani pod, ani nad za bardzo zbyt wygodnie. I tu jest nisko nawet jak na mnie, więc tutaj można tylko właściwie siedzieć, wczołgać się, tak wejść na, na schylonym i siedzieć. Ale postanowiłem zrobić taki chill out room tutaj, imprezowy, żeby sobie usiąść, prawda, z kolegami, jak ktoś tam pali, ja nie palę, ale to kolega może sobie fajeczka zapalić, czy tam coś i, e, i po prostu się zrelaksować. I teraz co mogę zrobić? To jest pokój, który, o którym tylko ja decyduję, tylko i wyłącznie ja, w sensie tak to musimy razem ustalać, a tak to jest tylko i wyłącznie mm, moja decyzja i pomyślałem sobie, że zrobię sobie osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, taki geekroom, taki man cave, jak to się mówi, taką jaskinię dla facetów. I urządzę to w latach osiemdziesiątych, w stylu lat osiemdziesiątych. To jest obite teraz właściwie prawie całe płytami O S B. No i czekam na Wasze pomysły, bo tak, tam będą plakaty jakieś chcę powiesić, no może nie Limala, chociaż nie, Limahl może wisieć. Różne plakaty, chcę zbierać puszki, chcę mieć tam puszki, <laughs> naprawdę, chcę mieć półkę z puszkami, chcę zbierać puszki. Chcę wstawić starą, starą konsolę do gier, chcę mieć takie lampy lawa, o których też Wam już opowiadałem, takie, takie oldschoolowe lampy, ja je uwielbiam.
Dyskietki jakieś tam mogą sobie wisieć jako wystrój, może być też Amiga gdzieś, którą mam zepsutą i która może na ścianie się pojawić, ale to nie koniec jeszcze. To było w grudniu i częściowo się będzie toczyło właśnie cały czas. E, następnym projektem moim jest pracownia. I teraz po co pracownia? Mówiłem już o piwnicy. Piwnica wygląda tak teraz, tam jest straszny syf, tam są jakieś nalewki, jakieś różne śmieci, e, stare słoiki, e, no tysiące rzeczy, które wcale nie muszą tam stać. Ja chcę tam kompletnie wymieść, wysprzątać to wszystko. Część rzeczy wyniosę na górę. I tam robię taki warsztat, pracownię, nie wiem jak to nazywać. Też chcę trochę z dzieciakami pomajsterkować, porobić coś fajnego. Więc to będzie właśnie miejsce na to. Pomaluję ściany na ciemno. Chcę zrobić takie, taki blat, warsztat, blat z O S B, grubej płyty, pomalować go, polakierować i tam będziemy majsterkować. Ja chcę zrobić przede wszystkim, to jest mój pierwszy projekt będzie, chcę zrobić sobie stojak sam na kierownicę do PlayStation, którą już jakiś czas temu kupiłem i w ogóle tego stojaka nie mam, bo on kosztuje dziewięć stów oryginalny i stwierdziłem, że nie chcę mi się dziewięciu stów wydawać, bo nie wiem ile będę grał. Już na kierownicę wywaliłem sporo kasy. <laughs> Więc zrobię sobie go sam. Plus mega się zajarałem żywicą epoksydową i też chcę z tej żywicy robić trochę rzeczy. Chcę więcej rzeczy robić w trzy D na drukarce i też chcę właśnie pomajsterkować z dzieciakami, żeby one też nabrały trochę umiejętności takich manualnych i trochę je odciągnąć od, nie wiem, od, od kompów, od, od komórek przede wszystkim, od telefonów, od grania, od e, seriali, od bajek e, i innych ekranów. Ale to nie koniec. Taki najbardziej jarający mnie projekt w tym roku to jest piec do pizzy. Chcę postawić piec do pizzy i znalazłem sposób na Pinterestie i na YouTubie, jak zrobić fajnie piec do pizzy w ogródku, opalany drewnem i to nie będzie jakoś bardzo skomplikowane, wbrew pozorom. E, zobaczycie, ja to pewnie będę robił jakoś na wiosnę, no nie wiem, może w maju, e, może w kwietniu. Muszę dokończyć domek na drzewie. Domek już widzieliście e, na blogu. Domek, jestem z niego bardzo dumny. W ogóle od domku się wszystko zaczęło, bo ja stwierdziłem wtedy, że umiem robić takie rzeczy, że rzeczywiście jestem w stanie zrobić coś takiego, tak. I ten domek mnie mega jara, ale tam jest jeszcze dużo do skończenia. Trzeba zrobić drzwi, okna, balustradę, schody i dół sam wykończyć tego domku, także trochę roboty jeszcze przy tym będzie. I to już jest w ogóle dużo. Ale to jeszcze nie wszystko. Największy projekt tego roku, być może tego roku, a być może przyszłego, jak się nie wyrobię, zobaczymy, to jest basen. I tak chcę mieć basen w ogródku. Ja miałem już parę prób, jeżeli chodzi o baseny. To były baseny rozporowe albo takie, nie no, rozporowe, tylko stelażowych nie miałem. A teraz chcę postawić basen taki panelowy. To jest basen też na górze jakby stawiany, ale sztywny, całoroczny i zbudować wokół niego pomost. Tak, chcę sam zbudować <laughs> pomost, nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie. A jeszcze w bonusie zbudować baterię do ogrzewania słoneczną tego basenu. Także takie są plany, dosyć ambitne, przyznacie, na ten rok. E, także trochę tego będzie. Jeżeli Was to ciekawi, to oczywiście będę pokazywał po kolei, jak to wszystko konstruuję. No, nagadałem się. E, tak to wszystko wygląda, jak widzicie, w tych pomieszczeniach, za które się będę brał. Oprócz tego zrobiliśmy jeszcze ileś rzeczy w domu, ale o tym Wam następnym razem opowiem, jak już wszystko rzeczywiście wykończymy i wkręcimy ostatnią żarówkę po sześciu latach, znaczy lampę na żarówkę zamontujemy. <laughs> No dobra, to narazka.